Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać czternaste okienko w kalendarzu adwentowym. No i znów jedynka wleciała do... Jedynka aż teraz wleciała z wrażenia do trzynastki. Okej, nie patrzę się. Najpierw wy zerknijcie, co to może być. Ja zakleję sobie tę figurkę. Okej. Daj mi wyjść. Jakaś taka... Feniks! Feniks Albusa Dumbledora!
Pokaż. Wow, Feniks, faktycznie.
On ma taką inną em, cerę niż inne figurki, bo ona, on ma taką bardzo mięciutką, tu neonowe, tu normalne już, ale to jest mega figurka.
Aha.
Za chwilę wyjmę Albusa Dumbledora i pokażę Wam, jak wspólnie wyglądają. Ops.
Wow, no ekstra.
Mega się cieszę, a mam nadzieję też, że Wam się podobało. A jutro już nagram piętnastkę i za niedługo będę już przy drugiej dziesiątce.